Tragiczna historia Cezariona, syn Juliusza Cezara i Kleopatry. Losy Cezariona, syna Juliusza Cezara i Kleopatry, należą do jednych z najbardziej tragicznych w historii starożytnego Rzymu. Jego życie naznaczone było intrygami politycznymi, walką o władzę oraz ostatecznym przejściem Egiptu z niezależnego królestwa do statusu rzymskiej prowincji. Jego tragiczny koniec, rozkazany przez Oktawiana, przyszłego Augusta, przypieczętował upadek dynastii Ptolemeuszy i umocnił absolutną dominację Rzymu nad Egiptem. Narodziny i pochodzenie Cezariona. Cezarion urodził się 23 czerwca 1947 roku przed naszą erą w Aleksandrii, najważniejszym mieście Egiptu, którym w tamtym czasie rządziła dynastia Ptolemeuszy. Jego oficjalne imię brzmiało Ptolemeusz XV Filopator Filometor Cezar. Tytuł ten podkreślał zarówno jego egipskie, jak i rzymskie pochodzenie. Kleopatra VII, jego matka, widziała w nim nadzieję na połączenie dwóch największych potęg świata śródziemnomorskiego, Rzymu i Egiptu. Kleopatra nigdy nie ukrywała swojego przekonania, że Cezarion jest prawowitym synem Juliusza Cezara. Nadała mu imię, które miało bezpośrednio wiązać go z wielkim rzymskim wodzem. Filopator oznacza przyjaciel ojca, a Filometor przyjaciel matki. Były to tradycyjne tytuły używane przez faraonów egipskich. Dodanie Cezar do jego imienia było wyraźnym sygnałem, że chłopiec powinien zostać uznany za prawowitego następcę rzymskiego dyktatora. Pomimo starań Kleopatry, JuliuszCezar nigdy formalnie nie uznał Cezariona za swojego syna. Rzymskie społeczeństwo z podejrzliwością patrzyło na możliwość pojawienia się dziedzica zrodzonego ze związku z zagraniczną monarchinią. Republika Rzymska nie posiadała tradycji monarchicznych, a syn Cezara z nierzymskiego małżeństwa mógł zostać uznany za zagrożenie polityczne. Mimo to, gdy Kleopatra przybyła do Rzymu w 46 rok przed naszą erą z Cezarionem, chłopiec był traktowany z szacunkiem, a wielu widziało w nim potencjalnego rzymskiego księcia. Edukacja i wychowanie Cezariona. Od najmłodszych lat Cezarion był przygotowywany do roli władcy. Kleopatra, jako zręczna strateg polityczna, zapewniła mu wszechstronne wykształcenie, które obejmowało wiedzę egipską, grecką i rzymską. Był kształcony przez uczonych i filozofów, uczono go sztuki, nauk ścisłych, strategii wojskowej oraz języków. Jego edukacja miała go przygotować nie tylko do rządzenia Egiptem, ale także do odziedziczenia politycznej i militarnej spuścizny Juliusza Cezara. Po zamordowaniu Juliusza Cezara w 44 rok przed naszą erą sytuacja polityczna stała się jeszcze bardziej niepewna dla Cezariona. Kleopatra zaczęła jeszcze bardziej podkreślać jego status jako prawowitego syna i następcy wielkiego dyktatora, starając się zyskać poparcie stronników Cezara. Jednak ta strategia doprowadziła do konfliktu z Oktawianem, adoptowanym synem Juliusza Cezara i przyszłym cesarzem Augustem. Tragiczny koniec Cezariona. Wraz z wojną między Markiem Antoniuszem, nowym sojusznikiem i kochankiem Kleopatry, a Oktawianem, pozycja Cezariona stawała się coraz bardziej zagrożona. W 31 rok przed naszą erą, w bitwie pod Akcjum, siły Kleopatry i Marka Antoniusza poniosły klęskę z rąk Oktawiana. Po upadku Aleksandrii w 30 rok przed naszą erą, Kleopatra wysłała Cezariona w bezpieczne miejsce na południe Egiptu, ale plan ten szybko się nie powiódł. Po śmierci Kleopatry Cezarion został schwytany przez Rzymian. Oktawian, zdając sobie sprawę, że Cezarion może zagrozić jego władzy i jego roszczeniom do dziedzictwa Juliusza Cezara, rozkazał jego egzekucję. Młody książę został zamordowany w wieku zaledwie 17 lat, co oznaczało ostateczny koniec dynastii Ptolemeuszy i przypieczętowało los Egiptu jako rzymskiej prowincji. Dziedzictwo Cezariona. Cezarion nigdy nie miał okazji rządzić, ale jego historia pozostaje symbolem starcia między Rzymem a Egiptem. Jego śmierć oznaczała koniec epoki hellenistycznej w Egipcie i początek nowej ery pod rzymskim panowaniem. Był ostatnim prawowitym faraonem Egiptu, a jego życie i śmierć ukazują brutalność walki o władzę w starożytnym świecie. Historia Cezariona jest jednym z wielu przykładów, jak bezwzględna i okrutna była polityka starożytnego Rzymu. Jego los został przesądzony nie tylko przez jego pochodzenie, ale przez konflikt między potęgami, które kształtowały historię całego regionu. Sojusz z Markiem Antoniuszem. W 41 rok przed naszą erą Kleopatra udała się do miasta Tars, gdzie Marek Antoniusz ustanowił swoją siedzibę jako dowódca wschodniej części Imperium Rzymskiego. Według Plutarcha ich spotkanie miało niezwykle dramatyczny i strategiczny charakter. Kleopatra, wykorzystując swój urok i inteligencję, zdołała zdobyć względy Marka Antoniusza, tworząc potężny sojusz. W kolejnych latach, między 40 a 36 rok przed naszą erą, Kleopatra i Marek Antoniusz mieli troje dzieci, co jeszcze bardziej umocniło ich polityczne i militarne związki. Pod ich wspólnym przywództwem Egipt zaczął się wzmacniać. Kleopatra dążyła do tego, aby Cezarion został uznany za prawowitego spadkobiercę Juliusza Cezara, jednak sytuacja polityczna w Rzymie stawała się coraz bardziej niekorzystna dla młodego księcia. Narastająca rywalizacja między Oktawianem a Markiem Antoniuszem stworzyła napiętą atmosferę, w której Cezarion stał się symbolem opozycji wobec Oktawiana. Siostrzeniec Cezara nie chciał uznać Cezariona za syna Juliusza Cezara, ponieważ stanowiłoby to bezpośrednie zagrożenie dla jego własnej władzy. W 31 rok przed naszą erą napięcie to osiągnęło punkt kulminacyjny podczas bitwy pod Akcjum, stoczonej 2 września. Marek Antoniusz i Kleopatra ze swoimi połączonymi siłami stanęli do walki z flotą Oktawiana. Choć początkowo bitwa przebiegała pomyślnie dla egipskiego sojuszu, jej wynik okazał się katastrofalny. Flota Kleopatry i Marka Antoniusza została rozbita, zmuszając ich do ucieczki do Egiptu. Klęska w bitwie pod Akcjum miała druzgocące konsekwencje. Oktawian, teraz praktycznie niepokonany, był gotów obalić Kleopatrę i położyć kres dynastii Ptolemeuszy. Cezarion, dziedzic Egiptu i syn Cezara, znalazł się w największym niebezpieczeństwie. Śmierć Cezariona. Marek Antoniusz i Kleopatra próbowali bronić się w Aleksandrii, ale ich sytuacja była beznadziejna. W 30 rok przed naszą erą Oktawian wkroczył do Egiptu, kończąc jakiekolwiek możliwości oporu. W obliczu zbliżającego się oblężenia Aleksandrii Marek Antoniusz popełnił samobójstwo, nie mogąc pogodzić się z klęską. Wkrótce potem Kleopatra została schwytana, a los Cezariona stał się niepewny. W tym czasie Cezarion miał 17 lat i był uznawany za prawowitego następcę tronu Egiptu. Czyniło go to bezpośrednim zagrożeniem dla rosnącej władzy Oktawiana. Kiedy Oktawian zdobył Aleksandrię, rozkazał oszczędzić troje młodszych dzieci Kleopatry i zabrać je do Rzymu, ale los Cezariona został przesądzony. Kleopatra próbowała negocjować bezpieczeństwo swojego syna, lecz Oktawian nie chciał nawet o tym słyszeć. Kilka dni później egipska królowa dowiedziała się, że Oktawian planuje zabrać ją do Rzymu, aby mogła zostać upokorzona w jego triumfie. Według historyka Tytusa Liwiusza Kleopatra miała powiedzieć: „Nigdy nie pozwolę, aby poprowadzono mnie w triumfie”. Zdeterminowana, aby uniknąć takiego losu, zdecydowała się na własną śmierć. Według relacji Strabona, 10 sierpnia 1930 roku przed naszą erą, Kleopatra pozwoliła ukąsić się jadowitemu wężowi, kończąc swoje życie. Po śmierci Kleopatry Cezarion próbował uciec na południe Egiptu, ale został schwytany. Plutarch relacjonuje, że młody książę został stracony na rozkaz Oktawiana, który posłuchał rady swoich doradców obawiających się, że Cezarion mógłby w przyszłości rościć sobie prawa do tronu. Egzekucja Cezariona oznaczała ostateczny koniec dynastii Ptolemeuszy i umocnienie rzymskiej dominacji nad Egiptem. Dzieci Kleopatry z Markiem Antoniuszem zostały zabrane do Rzymu i wychowane w rodzinie cesarskiej. Śmierć Cezariona zlikwidowała wszelkie możliwości oporu wobec rzymskiego panowania. Egipt stał się jedną z najważniejszych prowincji Imperium Rzymskiego, a Oktawian skonsolidował swoją władzę, stając się pierwszym cesarzem Rzymu jako August. Tragiczny los Cezariona. Los Cezariona jest jednym z najbardziej dramatycznych epizodów w historii Egiptu i Rzymu. Był on ostatnią nadzieją na niezależność Egiptu przed jego podbojem przez Rzym i padł ofiarą bezwzględnych rozgrywek politycznych swojej epoki. Jego imię pozostaje symbolem spotkania dwóch wielkich imperiów starożytności. Podsumowanie. Historia Cezariona jest jedną z najbardziej fascynujących i tragicznych opowieści starożytności. Jako syn dwojga najpotężniejszych postaci swojej epoki, jego los został przesądzony przez polityczną grę Rzymu. Mimo że nosił imię Juliusza Cezara i był uznawany przez Kleopatrę za prawowitego dziedzica, Cezarion nie zdołał uciec przed bezlitosnym mechanizmem władzy rzymskiej, która nie tolerowała rywali. Jego śmierć oznaczała ostateczny koniec dynastii Ptolemeuszy i umocniła pozycję Oktawiana, który stał się pierwszym cesarzem Rzymu pod imieniem August. Wzlot i upadek Cezariona pokazuje, jak brutalna była polityka rzymska oraz jak nawet najsilniejsze sojusze mogły się rozpaść pod naporem bezwzględnych przeciwników. Jego los przypomina nam o ulotności władzy i o tym, że historię piszą zwycięzcy. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz zobaczyć więcej opowieści o starożytnym świecie, nie zapomnij zostawić polubienia i zasubskrybować kanał. Twoje wsparcie jest niezwykle ważne, abyśmy mogli nadal dostarczać Ci fascynujące treści historyczne. Do zobaczenia w kolejnym filmie.